Siemano ludzie, z tej strony Blundi, w kolejnym moim kanale. Dzisiaj będziemy po raz kolejny grać w jaką to melodię. To jest bodajże odcinek siódmy, ale przez to, że pomyliłem się w numeracji odcinków, ten odcinek będzie nazwany szóstką. I zaczynajmy ten odcineczek. Jesteśmy już w miarę wysoko i zbliżamy się powoli do końca gry, więc jakiej to melodii już jakiś czas już nie będzie na moim kanale niestety, ale ta seria jest zajebista. Ogólnie ta seria z teleturniejami. Dobra, musimy wybrać Berlin. Wybierzmy. <laughs> Dobra. Tego nie znam akurat, no to teraz Destiny Child. No i jeszcze mam pewny awans do kolejnej rundy, ale oczywiście więcej hajsu się przyda. Annie Mary. Ten teraz to jest. Też to chciałem też kliknąć, Perfect to Me. No cóż. Teraz to coś.
What you are, coming from afar.
No to już wiemy jedno, że ja i Wojtek gram dalej. Ajajaj. Tomek wreszcie się obudził. No i oczywiście metoda na to. CeeLo Green. Jakby wymazać cię z głowy. 2. Oj, oj, oj. Wojtek, nie strasz. Mieczysław Fogg. Kawał skurczybyka z niego 5.
Moja mama nad kolyską.
Vanilla Ice. Chłodno tutaj. 1. No łatwo jest to, mówiłem. No dwójkę. Apokaliptika. Krawczyk! Pozwól to zrobić jeszcze raz. Dobra.
Czas na finał.
Teraz jesteś jeszcze bliżej.
My heart's like a rubber band.
Co wszystko słychać?
To be everything for you.
But. Believe? To nie trudno.
Once I rose above the noise and
Kolejna rundka z Piotrkiem i Danutą. Michael Bublé.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
To było proste.
Give it to me, baby. Give it.
Shit. Oj, oj, jest też, bo to są piosenki, więc mogą mnie jeszcze wywalić jakoś. Really, kurde.
Getting away of what I'm feeling. No.
Są dobrzy piosenkarze. Jestem dobry z Jacksona, więc... Już wiem, dlaczego to zaznaczyłem. Po prostu słyszę tytuły i tylko wiem, że tylko Black or White było Jacksona. Więc od razu kliknąłem tylko w to. Smolasty.
Chcę czuć moc, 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 kiedy mam cię z boku.
Natalia Schroeder.
Ostrze noże, ostrze kły. Nie będę płakać.
Musę. Tu włączmy.
Pozostaje tylko moment, chwila zanim.
No cóż, no. Bedoes i Golec? Oho, kurwa, zaciekawiło mnie.
Jak deszcz, śnieg prosto w oczy, w kraju, gdzie każdy...
Nie wiedziałem, że to jest Janusz, to czysty strzał. Sarah Connor mi to też coś mówi.
She never found the words to say, but
Nie chcę.
know that today she's
Wodecki.
To renifer każdy wie. I chociaż niepokorny.
got a girl wherever you are.
Księżniczka znika
Czarny Alibaba. Bensi Benassi. Młoty pełnotycznej narzędzia. 3. Ojojoj! Dobrze, Satisfaction. Co nie? 4. Ja daję 4. A ja chcę 1.
Don't you wish?
Kaja. Męski hormon. 3.
To przez ciebie on
Testosteron. Piątkę proszę. Zadek w górę. O cholera. No i koczynka odpadła Elwira.
Będzie wiosna.
Mama said, don't give up, it's a little.
She said, boy, tell me.
Ciężkie smutki, ale tutaj... Trochę mi się też to. Jednak nie Hotel Kalifornia. Trudno. To jest trochę zmienimy tryb na mistrzostwa. Trzeba ten filmik nasz 260 pobić jak w końcu. Dobra.
Jeżeli jutra nie ma, ja nie przestaję śpiewać. To moja sutra serca.
Hey,
Hey.
Really?
what are you working on?
Bo są dwie reklamy.
Noc, chodź z nami, bo pełnia nam dziś
Really?
Już się nie ma.
<laughs> Szybko poszło.
Simply having a wonderful Christmas.
No to już są rytmy w czas trudno. Wracamy po reklamie.
Hi, I'm Sarah and I'm 21 years.
Głupie reklamy. Modo, modo, modo,
Holy diver, you've been down too long in the
Po reklamie.
Że od tylu lat człowiek
Gra człowiekiem gardzi człowiek.
Póki radość jest w nas, słońce dłoń gładzi twarz.
10.
Never really knew that she could dance like this. She make a man
Dobra, wracamy na tamto, bo z tym rekordem jeszcze będziemy dzisiaj próbować, na pewno. Rammstein. No jak jest Savior. Metallica.
'Cause I've been on the run so long they can't find me. You wake Say something, I'm little darling, it's been a
Jest! Przechodzę dalej. Król dyskotek 1. Frank Sinatra, jakiś piosenka z czołówki świata.
Try, try.
Nie pochodzi z Kanady. To jeden. Jak już wiem, w którychś odcinkach, w innych odcinkach tej gry wystarczy czytać podpowiedzi i się przejdzie do finału. Gość różne ma imiona. Różne pewnie. Och shit. Jak co złego to nie ja, okej. <laughs>
Mam niepokorny stan.
To było proste.
Later on, we'll conspire as we dream.
Uff. Znowu się na ten ton nabrałem. No trudno. I tym akcentem kończymy ten odcinek. Jeśli się podobało, łapka w górę i sub i elo.